Witajcie serdecznie. Nazywam się Ola i w imieniu Polskiego Stowarzyszenia Kulturalnego Gorey.pl serdecznie witam Was w naszym wyjątkowym świątecznym projekcie. Z wiadomych względów te święta są zupełnie inne niż wszystkie. Wielu z nas żyjących na emigracji nie spotka się z najbliższymi, z rodziną w Polsce. I z tego też właśnie względu postanowiliśmy nagrać wyjątkowy film świąteczny z różnych regionów Polski, abyście choć przez chwilę w te święta poczuli się jak we własnym domu. Niech święta Bożego Narodzenia i wigilijny wieczór upłyną Wam w szczęściu i radości, przy staropolskich kolędach i zapachu świerkowej gałązki. A teraz zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu.
Ja nazywam się Witold Kucyński, jestem regionalistą i prowadzę Kurpioski Zespół Folklorystyczny Czarniacy, który właśnie w tym roku obchodzi jubileusz 85-lecia, a ja mam przyjemność i zaszczyt prowadzić go już przez 35 lat.
Witajcie, nazywam się Zofia i mieszkam na terenie dawnej Puszczy Sandomierskiej, niedaleko miejsca, gdzie San wpada do Wisły. Jest to region lasowiacki.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Tomek, jestem z Poronia, z Skalnego Podhola, góralem z krwi i kości. Siedzimy tutaj na dużej wysokości, tam Adam Małysz skokał, Kamil Stoch, tu mamy góry, tam jest skocznia i tam możecie znać zimową stolicę Tatr.
Nazywam się Sola Lilia, mieszkam w Puławach, ale pochodzę z województwa lubelskiego, z Minkowic.
Witam Was serdecznie, nazywam się Tomek, jestem z Kosztów, to wschodnia część Górnego Śląska. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o naszych tradycjach związanych z świętami Bożego Narodzenia.
Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Wiesława Roszman-Selin. Jestem Kaszubką. Na co dzień pracuję w Ośrodku Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck.
Witajcie, kochani, ja się nazywam Elżbieta Porębsko-Mędoń, pochodzę z Podhola, z Białego Dunajca.
Dzień dobry, witam Państwa, nazywam się Krystian Iwaniuk, jestem etnografem i pracuję w Muzeum Budownictwa Ludowego w Olsztynku. Chciałbym Państwa dzisiaj zaprosić na święta Bożego Narodzenia do Chałupy Warmińskiej.
Mam na imię Monika, mieszkam w Tenczynku, to jest wieś pod Krakowem, 20 km od Krakowa.
Nazywam się Emilia Kozdrój. Pochodzę z Lubelszczyzny. Należę do Klubu Twórców Ludowych w Puławach, a mieszkam w Żerdzi niedaleko Puław.
Dzień dobry, witam Was z Gorajca na Podkarpaciu, z miejsca na skrzyżowaniu kultur, religii. To właśnie tutaj święta Bożego Narodzenia obchodzono jeszcze niedawno dwa razy. Jak to jest możliwe? A to dlatego, że mieszkali tutaj zarówno rzymskokatolicy, jak i grekokatolicy, którzy obchodzą święta Bożego Narodzenia według różnych kalendarzy. Dziś opowiemy Wam o ciągle żywej w Gorajcu tradycji. O tradycji kolędowania! Hej, kolęda, kolęda! A nikt lepiej nam o tym nie opowie niż pani Janina Obirek. No i zawędrowaliśmy do pani Janiny Obirek, znanej śpiewaczki.
A teraz zapraszam Was do obejrzenia pierwszej części filmu, w której nasi zaproszeni goście opowiedzą o tradycjach i zwyczajach świątecznych z regionów Polski, w których pochodzą.
Tutok na Podholu jest taki zwyk, że tak jak i wszędzie w Polsce przed wieczerzą wigilijną pierwsze się trzeba pomodlić, a potem cała rodzina dzieli się opłatkiem, składa se zycyniŏ, ale na Podholu dodatkowo ten opłatek przed zjedzeniem moco się w miodzie, po to, coby se to zycie ôsłodzić tym miodem.
Spotkałem się na przykład z rzucaniem zbożem, żeby było dobrze w domu, żeby plony były takie życzeniowe. To na Szczepana, nie?
Na Szczepana to i u nas tak było, że jak przychodziło, albo to trzeba było rzucić, żeby wam się dobrze działo, żeby w stodole i na podwórzu i wszędzie dużo wszystkiego było. I czym więcej narzucali, tym więcej, to świadczyło o tym, że będzie lepszy rok. Także to dobre. A u nas w Majdanie na Wigilię to się stawiało Trzech Króli, to był owies, snopek owsa stało w kącie, snopek żyta i snopek pszenicy. To stało do Trzech Króli. Czy były myszy, czy nie były, co by nie było. <laughs> W domu, w pokoju nie było, że tam teraz dywany nie wolno naśmiecić, bo tego. Tato nasz przynosił dwie wiązki słomy, było wymłocone, rozścielił na podłodze, nie trzeba było na łóżek na Wigilię, do całe święta się spało na podłodze na słomie.
Tak?
Tak, było u nas piątka, różnie było. Później my już się pożeniły i jeździłyśmy do Majdanu, żeby ze swoimi dziećmi i one to samo. Orzechy im rzucały w tę słomę, a one całe tę <laughs> słomę przerzucały, żeby znaleźć orzecha.
Ale zabawa.
No, a później żeśmy na Wigilię, jak my jadły, no to teraz tam elegancko wszystko z tego. Tam, że się nakładło na stół siana, że w sianie stały talerze.
Obrusem przykryte, każdy talerz był swoje utłuczenie miał. I jak ktoś już skończyły my wszystko to jedzenie, to kazały temu najmłodszemu zawsze zbierać wszystkie łyżki, widelce, noże, żeby pozbierał, bo gada, żeby ci się bez lato nie gubiły krowy. Musiał związać to z opłatka, to tym taką tą tasiemką i to sobie położyć, bo gada, że jak ci wszystkich nie znajdziesz, to ci się będą całe lato krowy gubić.
Moim największym zwyczajem było ubieranie choinki. Rano moja mamusia wstawała, przygotowywała wszystkie potrawy na pośnik, bo kiedyś u nas to nie mówiło się Wigilia, tylko pośnik. Dlatego, że to były wszystkie potrawy postne i na oleju, na rzepakowym oleju. Mama przygotowywała wszystkie potrawy, a tatuś poszedł na podwórko oprawiać choinkę i przygotowywać wiązeczkę siana pod stół. I następnie snopek żyta, który nazywał się król. A po to, że jak przynieśli, postawili tego króla w kącie domu, to później w Szczepana, na drugi dzień świąt, tatuś brał ten snopeczek żyta, robił powrósełka i szedł do sadu, obwiązywał drzewka, które nie rodziły. I mówił: masz rodzić, bo na drugi rok będziesz wycięty. U nas jeszcze był taki zwyczaj, że po pośniku zbierało się wszystkie potrawy, zlewało i brało się opłatek różowy i dwie kromeczki chleba i niosło się zwierzętom do obory. To dawało się, taki zwyczaj był, że dawało się tym zwierzętom i oni to zjedli i miało być, że o 12 w nocy zwierzęta miały przemówić ludzkim głosem.
Jeżeli mówimy o zwyczajach, to tak się zastanawiałem, co wam najbardziej pokazać, ale Adwent i Wigilia to czas, kiedy w dawnych wierzeniach kończył się rok. W średniowieczu to był rok kalendarzowy, natomiast później również kończył się taki czas pokutny. W związku z tym uważano, że kiedy ludzie mogą robić wróżby, mogą też sobie odgadnąć, jaka ich czeka przyszłość w nadchodzącym roku. Stąd też te wróżby mają różnoraki charakter. Przede wszystkim trzeba popatrzeć na to, że wróżby zwiastują szczęście bądź nieszczęście. Zrywano gałązkę na przykład wiśni, która była wtykana do wazonu, jak ona zakwitła na Boże Narodzenie, zwiastowało to szczęśliwy rok.
Podobnie było z próbą odgadnięcia, jaka będzie pogoda. Jeżeli w Świętej Łucji 13 grudnia była pogoda ładna, zwiastowało to, że w styczniu będzie ładnie. Jeżeli brzydka, znaczyło, że styczeń będzie paskudny. Podobnie z kolejnymi dniami od Wiliji, od Łucyje do Wilije próbowano odgadnąć, jakie poszczególne miesiące roku będą. Wigilia to też jest dzień, kiedy było bardzo dużo różnorakich wróżb związanych z końcem roku jednego i początkiem drugiego. Mówiono, że jaki jesteś we Wiliję, taki będziesz cały rok. Stąd też dzieciom bardzo często przykazywano, że mają być grzeczne, bo jak dostaniesz baty, szmary, to się okaże, że cały rok będziesz dostawał. Tak samo dorośli nie kłócili się, bo wiedzieli, że ta wróżba świadczy, że będą musieli się kłócić cały rok. W czasie Wigilii również robiono pewne wróżby na podstawie między innymi orzechów. Na przykład, jeżeli rozłupywano orzech, to i okazywało się, że jest zdrowy, zwiastowało to, że będzie rok piękny, dobry, zdrowy. Jeżeli orzech był zgnity albo wysuszony, zwiastowało to choroby, zwiastowało to problemy. Również podobne wróżby robiono w związku z jabłkiem. Przecinano jabłko w poprzek i kiedy obserwowano, jaka jest szypułka, czy tworzy równą gwiazdkę, wtedy zwiastowało to, że będzie rok pomyślny. Gospodynie wychodziły przed domy po Wigilii i obserwowały niebo. Jeżeli na niebie było dużo chmur, uważano, że to będzie rok pod względem mlecznym bardzo dobry. Jeżeli było dużo gwiazd, uważano, że będzie to rok pod względem ilości jajek bardzo dobry. Takie wróżby sobie w tamtym czasie ludzie robili. To jest jedna z naszych tradycji. Wiele z tego przetrwało do dzisiaj.
I co? Chcę wam powiedzieć, że dla mnie Wigilia, ten magiczny, tajemniczy czas, to był także czas nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich Polaków spotkania ze zmarłymi, z duchami, z naszymi przodkami. To dla nich właśnie zostawialiśmy ten pusty talerz na stole, gdzie można było kapnąć kilka kropel wódki, zostawić im trochę jedzenia. Niektórzy dmuchali na stoły, stołki, ławki, żeby nie usiąść na duszę, żeby ta dusza przeszła na bok. A ja zawsze w Wigilię palę świece dla zmarłych, pamiętając o tym, że oni też przychodzą, żeby ten wieczór z nami spędzić.
Jeżeli chodzi o Wigilię, tutaj takimi naszymi zwyczajami w Polsce, tak samo jak i w całej Polsce, tak samo w górach, jest taki zwyczaj podzielenia się opłatkiem. Wszyscy przychodzimy, rodzina się zbiera, dzielimy się opłatkiem. Tata, czyli głowa rodziny, zawsze czyta Pismo Święte, potem przechodzimy do dzielenia się opłatkiem, składamy sobie życzenia i zasiadamy do Wigilii.
Witam was w sercu Kurpsiowskiej Puszczy Zielonej, w Carni, gdzie jest prastare bory i barcie. Na początek zagrōm wōma na ligawce, żeby ôgłosić ważnõ nozinę światoziu. Boże Narodzenie.
A na boru sośnia, a wysoko wyniosła, wydała ją mama za mąż, jeszcze nie urósł. Wydała ją mama za mąż, jeszcze nie urósł. Powitałem was naszym regionalnym instrumentem, trąbą, jako to trąbą archanielską, która ogłasza się zielge wydarzenia, tak jak kiedyś nasz starosta bartny, który zwoływał jurysdykcję bartną na pustcy. Na początku, przed zjedzeniem potraw wigilijnych, ôjciec rozpoczął modlitwę, następnie rozdał opłatki, wszyscy się dzielili i sobie życzenia składali. A potem ôjciec brał resztki opłatka i jedzenia i wynosił do ôbory, żeby podzielić się nimi z bydłem. W tym czasie, jak były tam młodsze panny jakie, wyciągali spod białego obrusa siano, które ôjciec wcześniej podłożył. Kożda wyciągała po jednym źdźbłu. Jak wyciągnena źdźbło długie, zielone, to takie zycie miała. A jak, nie daj Boże, wyciągnena jakieś krótsze, może jakie bure, może pogęte, a może połamane, to i takie zycie sobie wróżyła.
Święta Bożego Narodzenia na Kaszubach to oczywiście czas odwiedzin. Tych zwykłych, tradycyjnych, rodzinnych, ale również tych związanych z obrzędami. W moim rodzinnym domu z wielką radością i z wielką niecierpliwością czekamy na przybycie grupy kolędników zwanej gwiôzdkama bądź paneszkama. Są to postacie przebrane i różnego rodzaju maszkary, które odwiedzają domowników, żeby złożyć im świąteczne życzenia, żeby również wspólnie zaśpiewać kolędę. Często tej grupie towarzyszą muzykanci, którzy dodatkowo uatrakcyjniają gościnę tych właśnie gości. Przychodzą baba z dziadem, przychodzi bocian, przychodzi koza, przychodzi też aniołek. Dla przestrogi przychodzi też śmierć i diabełek. Ale wszystkie te postacie tego wieczoru są bardzo, bardzo życzliwe dla wszystkich.
Bardzo ciekawym zwyczajem na Warmii i Mazurach był zwyczaj wieszania jagliki. Były to gałązki świerku, które wieszano pod sufitem. Jaglika była poprzedniczką choinki, która pojawiła się na Warmii dopiero na początku XX wieku. Innym ciekawym zwyczajem, który występował w każdej warmińskiej izbie, były snopy zboża, które ustawiane były w narożnikach izby. Snop zboża miał zapewnić dostatek i obfitość w nowym roku.
Moim najpiękniejszym zwyczajem świątecznym, zapamiętanym z rodzinnego domu, a dzisiaj przeze mnie robionym, jest tak zwane lepienie pierogów z naszej kapusty, z grzybkami świeżymi z lasu na jesieni nazbieranymi w naszych pięknych lasach. To jest cała ceremonia, którą kiedyś obserwowałam od mojej mamy i byłam zawsze zdziwiona, jak ona zdąży na tyle osób nakleić pierożków. I dzisiaj spotyka mnie to samo, bo jako mama, babcia, dzisiaj ja jestem odpowiedzialna za całą rodzinę i ten piękny zwyczaj przekazuję dalej. Lepienie dla wszystkich smacznych, miękkich, pachnących pierogów z kapustą i grzybami.
Na zwyczaje lasowiaków składa się przede wszystkim magia, mająca źródło w odległych czasach, bo magia odgrywała ogromną rolę w każdej dziedzinie życia w ciągu całego roku. Lesiok nawet obrzędom religijnym nadawał charakter magii. Najwięcej zwyczajów i obrzędów dorocznych przypada na okres tak zwanych godnich świąt, czyli Bożego Narodzenia, które oczywiście rozpoczyna Wigilia, u lasowiaków zwana Puśnikiem. A co za tym idzie, wiele magicznych zabiegów. No, nie sposób ich wszystkich wymienić. Dotyczyły one przeważnie urodzajów, zdrowia, życia osobistego i pomyślności dla całego domu. Na przykład unikano w tym dniu wszelkich kłótni. Nie wolno było również pożyczać niczego od sąsiadów. Albo na przykład przybyły rano do domu mężczyzna, zwłaszcza młody, mógł zwiastować szczęście, zdrowie, ale już kobieta to zwiastowała nieszczęście i chorobę.
Oczywiście przed wieczerzą wigilijną wszyscy po kolei obmywali twarz w jednej wodzie, w balijce, w której znajdował się srebrny pieniążek i siano. No i po zakończeniu tych wszystkich wróżb, zabiegów, przychodził czas na odpoczywanie na słomie, która była rozłożona na podłodze w izbie, bo wszyscy wybierali się na pasterkę. Zazwyczaj kościoły były w odległych miejscowościach. Nie było kościołów tak jak teraz w każdej wsi. Na pasterkę wyruszano gromadnie, a po pasterce był taki zwyczaj, który właściwie przetrwał w niektórych miejscowościach do dzisiaj, że chłopcy robili różne psikusy, różne kawały. I na przykład kiedyś jednemu z gospodarzy wynieśli sanie na dach, później nie mógł ich ściągnąć stamtąd, albo odpinali furtki i wrzucali je do stawu. Kiedy zima była sroga, to nieraz taka furtka została znaleziona dopiero na wiosnę, wtedy, kiedy mrozy puściły i po prostu już nie było kry.
Chciałabym serdecznie podziękować wszystkim osobom i instytucjom, które z tak ogromnym entuzjazmem zaangażowały się w nasz projekt.
Dziś do Betlejem jadą królowie, złote korony mają na głowie. Z Jeruzalem wyjechali, gdzie się Heroda pytali o nowym królu. Jadą i patrzą, w tym jasna gwiazda stanęła nagle, skończona jazda. Lecz króle się nie cofnęli, chociaż stajenkę ujrzeli zamiast pałacu. Lecz króle się nie cofnęli, chociaż stajenkę ujrzeli zamiast pałacu. Wchodzą do szopy, a tam na sianku piastuje dziecię, panienka w wianku. Naokoło tłum pasterze, nabożnie mówią pacierze, dają cześć Bogu. Króle korony z głowy złożyli i swoje czoła nisko skłonili i szczere serce z ochotą mirrę, kadzidło i złoto ofiarowali.